Witamy, witamy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszej ukochanej gry Tomb Raider. Chciałem powiedzieć PowerPoint <laughs> Edition.
<laughs> Co? Power Rider.
Nie wiem, ale bo ja zapomniałem, wiesz, jak zwykle ja z tą swoją pamięcią. Nie PowerPoint, tylko co?
A, Turning Point. O to ci chodziło, tak?
Turning Point, właśnie, Turning Point, nie PowerPoint Edition.
No. Ja nie wiedziałem nawet o co. Ja myślałem, że pomyliłeś ten PowerPoint z Tomb Raider.
<laughs> Nie, Tomb Raider Power Turning Point Edition.
<laughs> To by było dziwne. No. Turning.
<laughs> Ale no trochę z głupoty też trzeba się trochę pośmiać.
Mhm.
Ze mną jest Daniel oczywiście.
Cześć wam.
I idziemy dalej, ale wiesz co, ja w ogóle gry nie słyszę.
Aha.
Ale tak strasznie opcje rozgrywki. Głośność.
To w sumie może być.
Nie wiem, co tam się działo, że ja tak przyciszyłem. Aha, dobra, tutaj.
Ja to sobie dodaję punkty umiejętności.
Aha, a to sobie później to zrobię.
No właśnie, to może być fajne.
Może przepraszam cię, Konrad, za ten PowerPoint Edition. Nie gniewaj się. <laughs>
<laughs> To już lecisz, tak? Lecimy?
Tak, ja poszedłem dalej. Jestem. Minąłem akurat rozbity helikopter.
Co my tu mamy? Aha, no tak, helikopter. Jest skrzynka z częściami, więc można go zabrać.
O! Nie, ja muszę jeszcze sobie podgłośnić.
Coś można znaleźć tutaj. Jest.
Jest za cicho. Niekoniecznie muzyka.
Okej.
Dobra, to mamy dwóch oponentów, a nawet trochę więcej.
Mhm. No i wilki zaraz też. A to te miejsce, dobra, już wiem.
Mhm.
Że są tutaj?
Gdzie jesteśmy.
Wejdę na drzewo i to przeczekam.
Jestem ciekaw, w którym momencie, jak daleko jesteśmy od tej plaży, bo ta plaża to w sumie taki zwiastun końcówki.
Wejdę na drzewo, przeczekam.
Ojejku, jeszcze zapomniałem wyłączyć internet.
Ktoś do mnie pisze.
A, to w sumie oni wypuszczą tutaj te wilki na nas, jak nas zobaczą, nie? To nie było jakoś tak?
Nie wiem, wiesz co, naprawdę już w ogóle tego nie pamiętam.
Bo oni w klatkach chyba je mieli tutaj, jeśli to jest to miejsce.
Znaczy, kojarzę tę lokację, ale co się tutaj dzieje, to po prostu idę i headshoty robię.
Mhm. Headshot.
Wow, już osiągnięcie mam. Oportunista, no właśnie, przy okazji. Mówiłem o oportunistach, to...
Co z headshotów?
Tak, to dostałem osiągnięcie oportunista.
Czekaj, to jest...
Aha, to jest grobowiec. Nie.
A, jednak nie. Jeden z nas. Wilki są, tak. No, to jak to jest zrobione, że od razu mnie zabili?
A taka ciekawostka, wiesz co, muszę już dokładnie sprawdzić, ale nie pamiętam, to chodzi o oportunistę. Jak tobie się wydaje, co znaczy słowo oportunista?
Ten co...
Jesteś pewien, że są tutaj?
No w sumie opportunity to nie po angielsku jest.
Który stawia opór, tak? Takie pierwsze skojarzenie.
Nie, nie.
No właśnie.
Ten co bierze rzeczy w swoje ręce, no że wypróbowuje robić.
Mhm.
To bardziej.
No. Bo wiesz, bo w języku polskim tak bardzo się kojarzy oportunista z oporem.
No bo jest opór <laughs> w słowie, więc się kojarzy może nie tak.
Tak, tak. A to zupełnie co innego znaczy. No.
Mhm.
Wiesz, kiedyś się mocno zdziwiłem, że co? To nie jest to samo?
Jaki opór?
No, ale że wiesz, że to nie jest to samo?
<laughs> No.
Dobra, idę jeszcze tu mam.
Może głupio wyszło, bo miałem się zdziwić tutaj. <laughs>
No ale fajnie, że się nie zdziwiłeś. To znaczy, że jesteś uświadomiony.
No.
No ale tobie to może łatwiej, tak? Bo faktycznie są oportunista to nie jest wyraz polski, tylko zapożyczony.
No to jest chyba no.
Kurde.
Zapożyczone słowo.
No, chciałem po cichu. Ona włączyła sobie ogień w strzałach i wszystko... <gasps> Oła! I wszystko popsuła, no, Franca.
No mnie ten raz już zabili, ten... Zauważyli mnie i od razu. Wszystko poszło ten... Tak szybko, że zabili mnie od razu praktycznie.
No, no. Wiesz, bo już nie pamiętam znowu tego sterowania, bo już dawno w to nie graliśmy.
A tu obóz jest w ogóle. <laughs>
Ale strzelają jako szaleni.
No. I wilki na ciebie rzucili ten, nie?
Tak, tak, no akurat jeden jakiś w las.
Nie, no jednak zobaczył mnie, kurczę. A te strzały są takie, nie... Aj.
Wow, no to mi się akurat podoba. Dosyć fajna akcja.
Oj, co jest? Co tu się dzieje w ogóle? Leć. No, chodź. Uciekam.
Ale bzdura.
Gdzie te wilki?
Patrzcie. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Ale taki baga tutaj znalazłem teraz.
Aha.
Znaczy baga, no po prostu... Spadaj, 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 spadaj. I jest most taką poręczą, wiesz, no i jest takie wolne miejsce pomiędzy poręczą a mostem, z której można strzelać, ale niestety niewidzialna blokada jest.
Aha. A, no, okej. Ajajaj. No nie bardzo, nie bardzo. To chyba trzeba po cichu robić, bo inaczej to jest niemożliwe. Praktycznie nie mamy naboi.
No. No, no. Wow, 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 wow.
Czekaj, to zapisało mi troszkę dalej już teraz.
To ja nie wiem, co on ma.
Co ja mam w ogóle tutaj? 18 naboi w karabinie, no. 51 w pistolecie. No nie bardzo.
No jeszcze jeden mi został. No wyłażę, wyłażę, spokojnie. Dobra. I po wszystkich. No szkoda, że tak wyszło, ale to w sumie z mojej, nie z mojej winy. O, jeszcze wilk.
No i nie wiem, jak to mi tutaj wyjdzie teraz znowu. No kurczę, no i nie trafiam.
No i ostatni może. Dobra, chyba ostatni, ale nie wiem właśnie.
Nie pamiętam, jak się zmienia rodzaje strzał.
Ojej.
Ale faktycznie dosyć mocni są, wiesz?
No. Więc zaraz chyba automatycznie dwóch się chyba pojawi nawet tutaj wyżej. Jak podej... A nie, jest tam jeszcze. Są ludzie.
Dobra.
No i jednak zjebało się wszystko.
Co? To nie udało się?
Nie no, znowu nie zauważyli.
Mhm. Wiesz co, ostrożnie tam podchodź. Strzelaj headshoty strzałami.
Tak, ja to wszystko robię.
Bo rzeczywiście dosyć wielu ich jest.
Jednak nie wyszło.
Tylko powiedz mi, jak się zmienia te strzały, bo to wiem.
Masz strzały na jedynce, więc jedynką przekładaj.
A, no widzisz. A, no. No dobra, dzięki.
No i co? Będą wszyscy? Bo wilków mnie nie wypuścili na mnie.
To chyba
Czyli możliwe, że zabiłem wszystkich, których trzeba, żeby nie wypuścili. <laughs>
tak jest.
To już masz, tak? Wszystko?
No.
Te drzwi tam otwierałeś do tego liną?
Wiesz co? Tak, otwierałem, ale
A. W sumie to nawet nie wiem, co to jest.
tu jeszcze coś znalazłem.
A, skrzynia. To w sumie się przyda może.
Aha, geoskrzynka.
No.
Nie, dobra.
No to lecimy do groty, tak?
No bo znalazłem jakąś inną jeszcze grotę, ale pominę ją w takim razie.
A to da się do niej wejść? Bo chyba to trzeba później, nie?
Nie wiem, nie wiem.
Bo to chyba jakoś było, że nie ma się czegoś tam, trzeba później się jakoś.
Właśnie zmierzam. Nie, no liną.
Nie no, to tą grotę, to co po schodach, tak? To.
Nie, ja mostkiem teraz. Taki most jest
A. Czyli jednak do tego innego poszedłeś.
w tej grocie.
Muszę jakoś dostać się na górę.
No nie, most jest, dobra.
No, wydaje mi się, że właściwy.
Nie, dobra. Mostkiem. No, jest most. <laughs> Bo to jest właśnie ta dalsza ta droga. Jak to było tutaj? Teraz wszystko.
O fu. Dobra, to jakaś
Wszystkiego trzeba będzie.
Tak jak te w lesie.
mini zagadka.
Oni je tutaj hodują?
Co ja muszę tu zrobić? Nie pamiętam.
No musisz pociągnąć tego jelenia, aby
No to co to wiem, ale dobra.
walnął w to i to nie będzie jej pierwsze aha, czy to miałem? Nie, to ta geoskrzynka.
Aha.
A, nie, ja wiem, jak to było. Ta ostatnia geoskrzynka, którą miałem do znalezienia w całej grze, chyba była tutaj. Dlatego miałem aha. Kiedyś tam dokończyłem na 100%.
No ja też to przechodziłem wszystko na 100%. Na konsoli.
Złapię się, złapię.
Wiesz, nawet wtedy jeszcze mi to sprawiało przyjemność. Nawet całkiem fajne to było, takie odkrywanie.
No.
Ale wiesz, to są... To jest na takiej samej zasadzie, jak już mówiłem, jak z Uncharted, że wiesz, za pierwszym razem fajnie się to przechodzi, z takim zapartym tchem, ciekawi co i jak, ale już tak za którymś, no nie wiem, no jakoś tak mniej jest ekscytacji.
Mhm. Już się zna, już się wie i nie ma, no, nie ma tej ekscytacji. Mimo że te klasyki się zna też w sumie na pamięć.
No.
Jakoś bardziej się to chce.
No chociaż, ale wiesz, klasyki jakoś on mają to do siebie, że nie wiem,
Poszedłeś na prawo? Nie, trzeba może na lewo, bo na prawo to dalej się idzie.
na lewo, a do Anniversary ja wracam z miłą chęcią.
Mhm. A co my tu mamy na lewo?
Dobra, chyba jednak trochę przyciszę, bo raz za głośno, raz za cicho.
Nie, to chyba tu co, powrót jakiś czy co, bo na lewo nic nie ma.
No, ale co, poszedłeś tam na górę? Przeciągnąłeś tego jelonka, skoczyłeś na
To już wszystko dalej już poszedłem, no.
tego drągala? No
A co, nie idzie?
nie, no poszło, poszło, ja jestem dalej.
No, bo ja mam właśnie te rozgałęzienie lewo, prawo w tych takich tunelach.
Tam takie... Aha, no poszedłem na lewo, tak? Tam nic nie ma, to teraz na prawo idę.
A na lewo tam właśnie nic nie ma, no. No to ja już też wychodzę z groty.
No, jestem na zewnątrz.
Światło, słońce.
I chyba o wilku tak? A nie wiem, już plaża, czy jeszcze nie plaża?
A jakim wilku? <laughs> Nie, nie, to jeszcze chyba nie jest to plaża.
Co to jest?
Właściwie to ja nie pamiętam, co to.
Laro, jesteś tam?
Alex! Nie mogłam się z wami połączyć.
Właśnie dotarliśmy na plażę.
A co to? A plaża jednak.
Kuter jest mocno zniszczony. Bez odpowiednich narzędzi możemy mieć problem z doprowadzeniem go do stanu używalności.
Nie, czy on mówił o plaży, ale nie.
Przydałaby nam się pomoc.
Zobaczcie, co dacie radę zrobić. Ja już idę.
Może to jest tylko takie miejsce przejściowe, gdzie się dojdzie do tego.
Uważaj tam na siebie.
Znaczy, tu się było chyba już.
No matko. Tak dosyć dużo tego tutaj.
To nie tu, gdzie Grim spadł? Tak, wracamy tutaj.
Na pewno? To jest to, co...
Znajdź zejście na plażę. No, znajdź zejście na plażę, czyli tymi...
To tutaj my byliśmy.
Tak, tak.
Tak?
Musimy chyba wejść na te... No. Te wózki te.
No dobra.
Widzisz je, tak?
Tak. No, masz rację.
No to do nich się kieruj.
No. I tu wiem, że jakaś akcja będzie z tymi wózkami. No, jakaś strzelanina będzie, tak.
Będzie mały przystanek. <laughs> Coś się stanie.
Jakieś spadanie, no coś tak. Masz rację, coś tam będzie.
I skaczemy. O, dobra. Przez tą mgłę. Miejmy nadzieję, że nie będzie ostrego cienia mgły.
Mhm.
Laro, jesteś tam? Alex mówił, że już schodzisz.
Niedługo będę na miejscu. Muszę ci coś powiedzieć.
Co się dzieje?
Cokolwiek powoduje tę burzę, cokolwiek nie pozwala nam opuścić tej wyspy, znajduje się w klasztorze.
Dobra, to jedziemy.
Jesteś pewna?
Ale wiesz, w ogóle patrząc na tę konstrukcję, no to nie jest tak źle tutaj z tą cywilizacją na tej wyspie.
Tak, Sam. Na razie nie możesz nikomu o tym powiedzieć.
No to
No.
Pomogę Reyes naprawić ten kuter, ale potem ruszam w głąb wyspy.
Wszystko działa.
Laro, to mi się nie podoba.
Po prostu mi zaufaj.
Ona rozmawia z Sam teraz?
To jedyne wyjście.
No dobrze, uważaj na siebie.
Bo raczej nie Reyes. Jakoś głos dziwnie brzmiał, a przecież Sam nie uratowała przecież.
Nie wiem.
Czy... <laughs> Już nawet nie wiem, co było.
No to chyba sam. No ja też, no kiedy my to graliśmy?
A, właśnie, to ta łódź.
Kilka tygodni temu.
Znaczy ten, nie łódź, tylko ta...
Endurance, tak? Statek?
Nie, nie. To ten w powietrzu taki statek jest.
W powietrzu statek?
No, zaraz dojdziesz. Zobacz. Taki okręt w powietrzu.
Hmm.
Nie wiem, jak to w ogóle tam wisi, nie? Jak to tam... Jak to jest w ogóle możliwe? Czy to jakoś wejdę tutaj?
Wracaj, wracaj. To raczej tam nie doskoczy. Tak. Doskoczy? No nie gadaj.
Lara nie doskoczy.
No ale naprawdę na ten słup tak daleko doskoczy? No na pewno nie.
Czekaj, jaki słup?
Po lewej stronie. Jak ona się zatrzymała, to co ona ma zrobić?
Jest za cicho.
Bo nie wiem.
Musisz linę sobie.
A dobra, już widzę.
Co ja tu mam, żeby ogarnąć trochę ten wjazd na ich okręt do piratów?
No ale no bez jaj, no to jakim cudem oni to tam budują?
No ja nie wiem, jak to się trzyma w ogóle.
To jakaś stocznia to jest górska?
To wygląda na taki okręt piracki.
Wiem, wiem, ale wiesz, stocznia to jest takie miejsce, gdzie się buduje statki, więc to właśnie tak wygląda, jakby tutaj budowali statek.
Ale w powietrzu?
No właśnie, właśnie to mnie dziwi.
<laughs> Dobra, to za daleko jest, żeby w nich trafić. <laughs> Zabił swojego. No dobry gościu.
Tak, jest zdecydowanie za cicho.
No, jeszcze ich podpuszczę. Lara. Ale trochę długo przeładowujesz chyba, co? Trzeba by było to ulepszyć.
No, poszła. Ze światy.
No, tu łajba się rusza. Trochę. Ale dziwnie oni się za ścianę idą. O, <laughs> ale mnie załatwili. <laughs> No to było. Butla wybuchła, a mnie kompletnie z tego statku wyrzuciło. No i co, nie trafiłem.
No co jest? Jakiś podchodzi do mnie i od razu wysadza siebie i mnie w powietrzu bez sensu.
Taki terrorysta.
No.
Ten samobójca, tak?
Samobójca, tak, taki kamikadze.
Mhm. Sobie Japonia, no.
Irytujące to jest.
No i to chcecie mnie spalić, tak? Wszyscy, nie wszyscy? Jeszcze nie. Aha. No nie, karabin. No co teraz? No i znowu wszystko się wali, no.
Zabiłaś moich braci.
No to w sumie wtedy kręgosłup już nie bardzo to wytrzyma.
<gasps> Wow, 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 wow. Dobra, zmieniam broń.
Nie chcę umierać.
To po co strzela? No, to po co do niej idzie? To jest...
Aha.
Ale taki jeden tam kosi strasznie.
<laughs> Tyle razy, co już mogła zginąć w tej grze, to jest... Za każdym razem się łapie, nie? Nie ma, że puści, czy... Nie. Maj, okej.
Dobra, ja potrzebuję jakiejś amunicji.
Okay. Jak będzie zjeżdżała, to uważaj, bo będzie quick time event.
O, z maszynówki teraz jakieś.
Aha. A, to dopiero tam.
Aha, ja czasu nie mam. Że w sensie licznika.
No da.
Jak on brzydko na nią odpowiedział.
O, tutaj mi zbagowała się kiedyś gra. To o tym miejscu mówiłem, gdzie kamera mi została. O! A nie, dobra.
Coś mi mówi, że reszta znalazła łatwiejszą drogę na dół.
Jednak się ten uruchomiło, bo kamera została na jakiś moment i wtedy dopiero poszła za Larą. No to chyba już będzie plaża tutaj, więc nie będę chyba szedł jeszcze, bo jeszcze cutscenka się włączy. Nie mam nic w karabinie, chociaż granatnik chyba jest. Czy to granaty? Jak było, żeby granaty strzelać? To było jakoś shiftem czy coś?
Nie pamiętam.
Się nie używało od tamtej pory, więc...
Jak się tam idzie?
Dobra. No, w porządku.
Już jesteś ten na dole, czy...
Tak, już jestem przy... Znaczy, jeszcze nie przy, ale bo dali już majaczą mi te statki, wraki.
Udało się.
No i tutaj sobie zakończymy.
Gdzie oni są?
Przy ognisku, co?
No, no. A tam mi będzie... Gdzie?
No tam już będą jej przyjaciele.
Co tam będzie? Aha.
No tak przynajmniej mi się kojarzy.
I znowu będą musieli później rozdzielić. <laughs>
No i pamiętam, że taka dziwna tam zagadka jeszcze była. Też siedziałem długo nad nią. Kiedyś. No dobra, jestem przy ognisku.
Dobra, ja też. A w sumie reszta chyba jest przy tej łajbie, żeby ją odpalić.
Tak, bo nawet słyszę jakieś tak problemy z odpaleniem.
No.
Dobra, to dziękuję serdecznie i do następnego. Hej, hej.
Cześć.